W dziwnych czasach z tego miejsca moja mowa do was płynie, w których nawet prosty uśmiech pod ohydną maską ginie. W świecie kłamstwa, które sprytem albo siłą nam się wmusza, prawda to już żadna wartość, choć ją pragnie każda dusza. Wiersz ten napisałem, bo to miecz mój, który w dłoń ujmuję, chociaż trudno jest mi pisać, kiedy często słów brakuje. Postrzeganie tego świata to już do nas nie należy. Są już tacy, co nam mówią, jak i w co mamy uwierzyć. Wszystko jest w telewizorze i poprawnie politycznie. Nie potrzeba nawet myśleć, tym bardziej krytycznie. Propagandę nam wciskają ci, co dobra chcą naszego, przejętego po dobroci albo siłą prawa fiskalnego. Być w niewoli to już nie łańcuchem skute dłonie. Co robimy, gdzie jesteśmy, to już dawno jest w smartfonie. Za pieniądze i podstępem pod przykrywką demokracji to ci ludzie nami rządzą. Fani inwigilacji. Na ich sukces jest recepta. Dzielić, rządzić, straszyć stale. Od zarania dziejów sprawdza się to doskonale. Wojna, kryzys czy zaraza tylko po to wywołana, żeby okraść, pozabijać albo rzucić na kolana. My jesteśmy hipokryci. Naród cały w schizofrenii zagmatwany, że im bez oporu i bez granic na to wszystko pozwalamy. Tego prostytucją nazwać nawet nie wypada. My za darmo już dajemy naszą godność, wolność, prawa. A wystarczy w ręce swoje wziąć swój los odpowiedzialnie, bo jak my go nie weźmiemy, wezmą oni, ale brutalnie. Przyjdą po nas młodzi ludzie, szybciej niż nam się wydaje. Będą musieć żyć w tym brudzie, jaki po nas tu zostaje. Niszczejące nasze groby, doświadczając przemijanie, świeżych kwiatów nie doświadczą. Odór moczu pozostanie.